Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. U mnie na kanale chyba znowu pustka, właśnie jeśli chodzi o filmy, no ale to naprawdę znowu przez względy techniczne. Jedziemy właśnie do Wrocławia kupić już naprawdę jakiegokolwiek laptopa, bo ten mój obecny chyba po prostu nie daje rady. Ja mam kłopoty ze zmontowaniem filmów i dużo by mówić, także postanowiliśmy kupić jakiś inny, żebym miała sobie na czym montować. Tak samo zastanawiam się właśnie nad programem jakimś do montowania właśnie filmów, żeby jakiś kupić, bo te darmowe no tak samo też nie dają rady. Muszę jeszcze chyba troszkę poczytać albo jeszcze więcej osób właśnie na YouTubie zapytać, w czym montują, bo tak naprawdę no nie mam doświadczenia i no po prostu wszystkiego się uczę. Nie wiem właśnie, w czym mam to robić i jak, a bardzo bym chciała, także muszę sobie jakoś troszkę to ułatwić, bo na razie mi nie wychodzi. I mam bardzo dużo chęci do nagrywania, ale potem właśnie, tak jak mówię, jest kłopot ze zmontowaniem tego i no szkoda, no po prostu szkoda, żeby gdzieś ten materiał przepadał i na kanale jest pusto. Także jedziemy do Wrocławia, dzisiaj jest piątek, potem nie wiem, co będziemy robili, czy będziemy gdzieś jeszcze chodzić po sklepach, czy nie. Pogoda jest taka no nieciekawa, także no tutaj tak widzę w podglądzie wygląda ładnie, ale też mi się tam światło świeci. Na dworze nie jest zbyt ładnie, także no nie wiem, na spacer chyba nie za bardzo. No jeśli już, to tak jak mówię, może jakieś zakupy, ale to też nie mam jakoś dzisiaj weny, także nie wiem, chyba wrócimy szybko do domu i o 20 leci KSW, o ile się nie mylę. Nie wiem, bo nawet za bardzo męża nie dopytałam. Coś tam jest, on chciałby to oglądać, także chyba wybierzemy się do brata i tam sobie po prostu chłopaki będą oglądać, a ja sobie z bratową troszkę poplotkujemy, posiedzimy. Mamy do siebie blisko, a tak rzadko tam chodzę. No naprawdę, mamy do siebie, nie wiem, z kilkadziesiąt metrów, a ja tam chodzę może raz na <laughs> 2 tygodnie. Na początku, jak się tam wprowadzili, to twierdziłyśmy, że będziemy się odwiedzały cały czas, a przyszło co do czego i po prostu nie ma czasu. Tym bardziej jeszcze jak teraz jest niunia, to jakoś tak po prostu te godziny mi tak uciekają, że nie wiem kiedy. Naprawdę nie wiem kiedy. Dobra, ja teraz kończę, bo mąż już pewnie jest w aucie, bo jak tu przychodziłam, to pakował właśnie niunię do fotelika i co? No i lecimy, także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że spędzicie ze mną miło ten czas i odezwę się za chwilkę.
My już jesteśmy po naszych szybkich zakupach. Najważniejsze, że laptop jest. Także będzie już mi na pewno trochę łatwiej. Teraz idę, szukam. Jezu, to ty? Jezu, ja cię nie poznałam. Hej, hej. Jest już kolejny dzień. Ja wczoraj znowu nie skończyłam tego vloga, chociaż bardzo chciałam, naprawdę bardzo chciałam. Chciałam się nawet odezwać w galerii handlowej, ale jakoś mi to nie wychodziło. Miałam wrażenie, że wszyscy dookoła na mnie patrzą i słuchają, co mówię, także no nie wyszło. Potem próbowałam się gdzieś jeszcze odezwać, ale chyba po prostu jeszcze nie przywykłam do tego, że coraz szybciej robi się ciemno. I po wyjściu już no było dosyć późno, nie miałam dobrego światła, było już dosyć ciemno, także no już nie chciałam czegoś takiego nagrywać i pokazywać, bo po prostu no nie wyglądało to dobrze. No ale trudno, najważniejsze, że jest laptop. Wczoraj tylko tak na szybko weszłam gdzieś tam chyba do H&M-u i gdzieś tam jeszcze, ale za bardzo nie robiliśmy zakupów, bo też wyjechaliśmy po prostu za późno. Mieliśmy jeszcze do załatwienia jakąś sprawę tam na mieście, także zanim dotarliśmy do galerii, to już było tak dosyć późno i nawet już nie miałam ochoty szukać sobie jakichś rzeczy, także weszłam tylko tak naprawdę do H&M-u, coś tam sobie obejrzeć i do Smyka. Tak, do Smyka weszliśmy, kupiliśmy jej drugiego Bibsa, drugi smoczek Bibs. Ona już jednego ma, kupiliśmy jej ostatnio, ale ona tylko jest nauczona na smoczki Lovi. I tak się spodziewałam, że może tego nie chcieć, ale tak mówię, no to jest tylko smoczek, najwyżej nie. No i za bardzo go nie ssie, tak powiedziałabym, bawi się nim, próbuje, ale no nie wiem. Zrobiliśmy też może błąd, bo wzięliśmy w rozmiarze M, a rozmiar M jest bodajże od 6 do 18 miesięcy, tak dokładnie. A rozmiar S jest do 6. No ona ma 5, więc stwierdziliśmy, że za chwilkę ma 6, to może lepiej kupić jej tego większego. No i teraz nie wiem, czy ona go nie chce, bo to jest inny smoczek niż Lovi, że to jest Bibs i po prostu nie odpowiada jej kształt, czy nie chce go dlatego, że jest za długi. No i wczoraj przechodząc Smyku, mąż stwierdził, że podejmiemy jeszcze jedną próbę i kupił jej drugi taki właśnie smoczek. Tamten ma taki różowy, a ten ma taki No powiedziałabym beżowy. Ale ten już wzięliśmy w rozmiarze S, w tym rozmiarze najmniejszym, od 0 do 6 miesięcy. Widzę, że tu mąż już chciał zajrzeć do niego. Za chwilkę go właśnie otworzę, wyparzę i się teraz przekonam, czy nie chciała tamtego, bo był za duży, czy nie chciała go, bo to jest inna firma. No ten jest już zdecydowanie mniejszy niż tamten rozmiar M, także za chwilkę się przekonamy. Będąc w Smyku wzięłam jeszcze jej skarpetki i to tak naprawdę były chyba nasze całe zakupy. Nie, jeszcze chyba wzięłam sobie maskę do włosów Hebe. Tak, i nie wiem, czy jeszcze jakiś krem albo coś takiego. A tak dla Niuni to jeszcze będą w Smyku. Wzięliśmy pięciopak skarpetek. Kosztował on 26,99 w takich ładnych kolorach. Biały, różowy, taki jasno-różowy, ciemnoróżowy i bordowy. No skarpetek nigdy dość tak naprawdę, bo co chwilę piorę i co chwilę są potrzebne. Patrzę tylko, że taki rozmiar dosyć duży, ale co firma to inny rozmiar. To jest rozmiar od 13 do 15, ale tak tu patrzę, że jakiś spory mi się wydaje. Wczoraj tak się nie przyjrzałam, bo to bardziej tak mąż je zauważył, bo on jak widzi właśnie takie jakieś wywinięte właśnie wzorki, koronki, kokardki, to podoba mu się to po prostu i zaraz mi pokazuje, mówi: zobacz, jakie ładne. No i oczywiście są śliczne, ale tak nie spojrzałam, że są takie dosyć duże, ale to nie szkodzi, lepiej większe niż za małe. Także taki pięciopak skarpetek i smoczek i to właśnie były nasze zakupy, plus tak jak mówię, coś tam weszłam na chwilkę do Heby, ale nic tak za bardzo sobie nie kupowaliśmy. Trzeba po prostu pojechać wcześniej, jak się chce coś kupić, bo tak to już po prostu zaraz był wieczór, a jeszcze umówiliśmy się właśnie z bratem, wykąpaliśmy Niunię, chwilkę poczekaliśmy w domu i zapakowaliśmy się do auta, chociaż mamy naprawdę blisko, ale no nie chcieliśmy też, żeby Niunia zmarzła. I jeszcze do nich poszliśmy sobie spędzić tak razem wieczór, posiedzieliśmy, pośmialiśmy się. Niunia o dziwo nam tam ładnie zasnęła, także mieliśmy spokój, tak w sensie, że mogliśmy posiedzieć, bo w domu to naprawdę ona czasami nie śpi do 12, do 1 i ciężko mi jest ją przestawić właśnie na inną porę, bo potem pięknie śpi do 10 i no po prostu ma troszkę inne pory spania i ona w zasadzie ma tak od urodzenia, że nigdy nie chodziła jakoś wcześniej spać, ale udawało nam się jeszcze ją jakoś tak uspać i tak po cichutku koło niej po prostu być, żeby jej nie obudzić, ale coś ostatnio właśnie przez ten ostatni tydzień to nawet po cichutku jak byliśmy, to się budziła, nie wiem, może to też jest ząbkowanie, także no nie będę narzekać, to minie, ale tak jak mówię, wczoraj tam była bardzo grzeczna, pięknie sobie spała, a my mogliśmy sobie spokojnie posiedzieć i pogadać, także Kilka godzin nam też szybko tam minęło. Wróciliśmy do domu, Niunię po prostu włożyliśmy do auta, wyciągnęliśmy na śpiąco. Nic ją nie ruszyło, naprawdę, aż dziwne. Położyliśmy do łóżeczka, ja ją jeszcze po chwili na śpiąco nakarmiłam i sobie pięknie spała, także nie wiem, chyba trzeba częściej gdzieś wychodzić. I tak, dzisiaj jest niedziela, także mąż chciał jechać odwiedzić babcię, także ja już tutaj spoglądam, ile tutaj rozmawiam, bo może się pospieszę i jeszcze pojedziemy ją odwiedzić. Jest południe, my jesteśmy po obiedzie, także na pewno się ucieszy, jak ją odwiedzimy, a jest dzisiaj naprawdę pogoda przepiękna. No wczoraj taka nie była. Wczoraj było tak deszczowo, pochmurnie, a dzisiaj jest tak słonecznie, tak pięknie. Ta pogoda od razu mi się kojarzy z taką naprawdę piękną jesienią, kiedy te liście tak zaczynają spadać, kiedy są takie właśnie żółto, czerwono, pomarańczowe. Ja od razu sobie wyobrażam zaraz spacerki z niunią, z wózeczkiem właśnie, jakaś taka cieniutka bluzka, płaszczyk i po prostu niunia też w jakimś bezrękawniku czy czymś takim delikatnym. Od razu mam taką właśnie wizję na jesień. Także może jeszcze taka jesień będzie, może jeszcze będzie właśnie tak cieplutko i da radę wykorzystać jeszcze tą pogodę. Tymczasem ja się zbieram, żeby jeszcze wykorzystać troszkę ten dzień i wykorzystać to, że mąż jest w domu, bo tak jak mówię, jest niedziela, więc ma wolne, możemy gdzieś wyjść, no jutro już idzie do pracy, także no ten czas tak szybko ucieka, że ja aż nie mogę uwierzyć, że nasza niunia już jutro w zasadzie będzie miała 5 miesięcy. Naprawdę, ja nie wiem, kiedy to minęło. Także odezwę się do Was później, może gdzieś będziemy spacerować, może będziemy coś robić. My już jesteśmy w drodze. Tak naprawdę to zatrzymaliśmy się na myjni. Jedziemy właśnie do męża babci, tam w odwiedziny, ale po drodze stwierdził, że musi umyć auto, bo jest bardzo brudne. I tak, czuję się <laughs> zaraz taka opłukana. Malutka sobie tutaj śpi grzecznie, nawet jej za bardzo nie widać, bo ma kapturek taki z uszkami od kamizelki i jest taka troszkę przysłonięta. Tak jak mówiłam, pogoda jest piękna, także trzeba to wykorzystać, trzeba pójść odwiedzić rodzinę, tak niedzielnie, tak naprawdę niedzielnie. Ja oczywiście związałam sobie włosy tak mało niedzielnie, ale ostatnio nie lubię mieć Masakra. Ostatnio nie lubię mieć ich rozpuszczonych. Raz, że mi przeszkadzają, a dwa, że wydaje mi się, że są takie rzadkie. Po prostu teraz tutaj może to będzie widoczne, że one mi tutaj dosyć, tak, chyba to będzie widać, <laughs> że dosyć mocno mi zaczęły odrastać po ciąży teraz, po tym już jak mi większa część włosów wypadła tak naprawdę. Zaczęły mi odrastać, ale no zanim, no umówmy się, zanim one odrosną do reszty części włosów, to troszkę minie i przez to ciągle mam wrażenie, że mam bardzo rzadkie te włosy i nawet jak je rozpuszczę, nieraz wyprostuję i wydaje mi się, że to takie ładne, gładkie, to za chwilę wiadomo, no gdzieś tam mam wrażenie, że są no, dosyć rzadkie i nie wygląda to ładnie, dlatego wolę związać, wolę tego jakoś tak nie odczuwać i ciągle ich tam nie dotykać i wiadomo, jakoś tak po prostu lepiej, także no taki koczek, taka cebula na głowie. Czekam na męża. Teraz widzę, że jest piana na aucie, także jeszcze chwilkę minie i jedziemy. Dzień dobry, ja się będę z Wami witać już po raz kolejny. Miałam skończyć tego vloga w niedzielę, a mamy wtorek. Już się zastanawiałam, czy w ogóle go kończyć, czy dać sobie z tym spokój i nagrać nowego i tamten materiał usunąć. Ale tak naprawdę szkoda mi było już tego, co nagrałam i stwierdziłam, <laughs> że może dokończę go dziś, a potem po prostu <laughs> nagram nowego. Chciałam go skończyć w niedzielę, ale wyszło tak, że no najpierw poszliśmy w odwiedziny do męża babci, no tam troszkę posiedzieliśmy, potem poszliśmy do jego cioci i wujka, bo mieszkają zaraz obok, więc nie wypadało nie pójść. No i przez to wyszło tak, że do domu dotarliśmy jakoś przed godziną 19 i tak naprawdę szybko kąpaliśmy malutką i ja już za bardzo nie miałam co pokazać, a też no nie chciałam byle czego, także no przychodzę skończyć tego vloga dzisiaj. I też chyba się pomyliłam, bo mówiłam, że malutka kończy w poniedziałek 5 miesięcy, bo wydawało mi się, że w poniedziałek jest 13, a kończy 5 miesięcy dzisiaj, we wtorek. I też tak właśnie wyszłam teraz na spacer. Pomyślałam, że może po drodze nazbieram jakichś żołędzi czy jakichś listków, żeby zrobić jej jakieś ładne zdjęcie na Instagrama i żeby po prostu mieć z czego zrobić tą cyferkę. Ale najpierw stwierdziłam, że pójdę może do bratowej na kawkę. Co prawda ja mam do niej kilkadziesiąt metrów, ale inną drogą, taką gorszą. Tam jest dosyć duże błoto teraz, także musiałam iść naokoło, także dochodzę na koniec wioski, na drugi koniec wioski i dopiero wchodzę w taką właśnie dróżkę i idę teraz do niej. Malutka już widzę, że sobie... Nie, myślałam, że przysypia, ale po prostu jest tak tam zasłonięta. Ojej, jest tak tam zasłonięta, że praktycznie jej nie widać. Wystaje jej tylko nosek i oczka. Tak, Niuniu? Ale przynajmniej jest jej cieplutko. Chciałabym teraz tutaj więcej pogadać, ale wydaje mi się, że słabo mnie słychać, bo dosyć mocno wieje tutaj. Także o, tak jak widać. Także już nie będę przeciągać, bo nie wiem, czy mnie w ogóle dobrze słychać, także ja idę teraz na kawkę. Chwilka relaksu. I co? Potem wrócę do domu. Nie wiem, pewnie będzie dzień jak co dzień. Musimy chyba jeszcze jechać z mężem na jakieś zakupy spożywcze, także pewnie wybierzemy się jeszcze na jakieś zakupy i tak będzie wyglądał nasz dzisiejszy dzień, ale jestem rozczochrana. I co? Najwyżej odezwę się później, żeby skończyć tego vloga, bo naprawdę no szkoda mi już było nie wrzucić tego, co tam próbowałam nagrać i dlatego jestem dzisiaj. Także do usłyszenia potem. Zobaczcie, jak ona uwielbia być na dworze, co widać, a tym bardziej właśnie w wózku, na spacerku. Ja sobie tutaj do Was troszkę pogadałam, a ona już zdążyła w tym czasie sobie przysnąć. Jejku, no tak słodziutko wygląda. Taki malutki kurczaczek pozawijany, ale naprawdę wieje u nas okropnie, także musiałam, naprawdę musiałam ją tak ponakrywać, ubrać i schować wręcz. Ja już jestem w domu, wróciłam chwilę temu. No i co? Zaczął padać deszcz. Nie jakiś może taki straszny, ale zaczął padać, zaczęło dosyć mocno wiać. W połowie drogi do domu już zaczęłam żałować, że stamtąd wyszłam, bo miałam czekać tak naprawdę na męża. Pisał, że przyjedzie po nas po pracy i zabierze nas autem do domu, ale on kończy dzisiaj o godzinie 17, musi iść jeszcze do paczkomatu, także stwierdziłam, że troszkę czasu minie, Zanim by on po nas przyjechał, a tak to już powoli sobie doszłam i jestem w domu. Powoli. W zasadzie to szłam najszybciej jak potrafię, bo nie chciałam, żebyśmy zmokły, chociaż wzięłam parasol, pożyczyłam w zasadzie parasol i malutko nakryłam folią przeciwdeszczową, także nic nie zmokłyśmy, ale dosyć wiało i pewnie wyglądam nawet na taką przewianą. Miałam jeszcze nazbierać właśnie jakiejś żołędzi czy czegoś takiego na to zdjęcie dla malutkiej, ale tak naprawdę to już no nie dałam rady, bo pogoda się zrobiła okropna. No nie spodziewałam się, że zacznie tak ciapać, że tak powiem, no bo tak to wygląda. No i co, teraz tak siedzę i myślę, z czego mam zrobić jej te zdjęcie, z czego mam zrobić tą piątkę na to zdjęcie, no i tak w zasadzie nie wiem. Do tego malutka śpi, bo ona naprawdę w wózeczku uwielbia zasypiać, a w tamtą stronę to zasnęła, jak już byłyśmy tak blisko domu tam brata, także od razu zaraz się obudziła. I tak naprawdę to dzisiaj miała krótkie te drzemki, a ona lubi sobie pospać. A jak sobie nie pośpi, to jest taka, nie chce się bawić, leży, woli być na rękach niż gdzieś tam leżeć i się bawić, także no korzystnie jak sobie pośpi. Także teraz śpi. Ja sobie wstawiłam wodę na herbatkę, zaraz sobie zaparzę, wypiję i tak sobie tutaj troszkę zagrzeję się, posiedzę i tak właśnie myślę, z czego tutaj zrobić jej tą piątkę. I tak w zasadzie to nie wiem. Mieliśmy jeszcze w planach z mężem jechać dzisiaj na zakupy, ale nie wiem już naprawdę, czy mi się chce, czy nie przełożyć tego na jutro. Na zakupy takie spożywcze, ale przez to, że tak pada, to naprawdę wszystkiego się odechciewa. No. Nie jest dzisiaj ładna pogoda i nie wiem, czy będziemy jeszcze dzisiaj coś robić. Chciałam Wam pokazać jeszcze właśnie, jak będziemy robić zdjęcie Niuni, ale no teraz nie wiem, czy w ogóle zdążę zrobić, bo za chwilę będzie już pewnie ciemno się robiło, bo dzisiaj nie jest jeszcze późno, ale jest cały dzień tak dosyć szaro. Także pewnie zaraz zrobi się ciemno i nie będzie już tutaj dobrego światła, żeby coś nagrać, albo właśnie też nie będzie dobrego światła na to zdjęcie. A chciałam właśnie zrobić jej ładne zdjęcie na Instagrama, bo robię jej tak właśnie od pierwszego miesiąca. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, no i teraz nie wiem, czy nie będzie przerwy na piątym. Do tego chciałam też malutką jakoś ładnie ubrać, nie wiem, coś ładnego i no i co? Ona śpi. Ja nie mam z czego zrobić cyferki. Nie wiem. I najchętniej to po prostu weszłabym pod koc, wzięła tą herbatkę i już dzisiaj nigdzie nie wychodziła. Także chyba już się z Wami tutaj pożegnam, bo tak jak mówię, no chciałam Wam pokazać jeszcze, jak będę robiła zdjęcie, ale jeśli jego nie zrobię, to no nie będę już miała dzisiaj co pokazać, naprawdę. Także z tego miejsca chyba już się pożegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie jakąś łapkę w górę, czy jakiś komentarz.
Tak poza tym to dzisiaj zauważyłam, że pod ostatnim filmem na przebitkach nie było muzyki, co mnie tak rozczarowało. To znaczy jedna z Was mi nawet napisała o tym i po prostu tak czytam właśnie ten komentarz i myślę, kurczę, no przecież tak się starałam, żeby ta muzyka tam była jeszcze tak, żeby zaczynała się w dobrym miejscu i kończyła, a tu nagle oglądam i nie ma. Oglądałam to w trakcie montażu i wszystko było ok. A po wrzuceniu nagle nie wiem, co się stało. Nie wiem, czy podczas renderowania po prostu był jakiś błąd i nie przeszła muzyka, nie mam pojęcia. Wykupiłam przed chwilą program, czekam właśnie na maila, mam nadzieję, że w innym programie będzie już lepiej. I co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!